Na naszym kanale gościliśmy już wiele przerażających stworzeń. Świerszcze, ryjówki, owce. Na samą myśl o tych bestiach można dostać gęsiej skórki. Ale to jeszcze nic. Dziś pójdziemy krok dalej i spróbujemy stawić czoła absolutnemu wcielonemu złu, jakim są drzewa. Krytykujecie włodarzy polskich miast za masową wycinkę drzew i zalewanie wszystkiego betonem? Wyznajecie niemodny pogląd, że to nie przydrożne wierzby, a nadmierna prędkość i brawura powodują wypadki drogowe? Po obejrzeniu filmu zatytułowanego Marynarka wojenna kontra nocne potwory zmienicie zdanie. Mało tego, wyhodujecie brody, założycie flanelowe koszule, chwycicie za siekiery i pobiegniecie do najbliższego parku rąbać wroga bez cienia litości. Ale drzewa mogą być straszne, powiecie wspominając sceny z Martwego Zła czy Oszukać Przeznaczenie. Jasne, jednak współreżyserem omawianego dziś horroru był znany z Plażowiczek i Potwora John Hall, a producentem Roger Corman. Krótko mówiąc, nie liczcie na fajerwerki. Narrator tonem pełnym patosu opowiada o bohaterskich odkrywcach badających niedostępne zakątki Ziemi, jacy to oni dzielni, jak narażają własne życie w imię nauki. No i wkrótce poznajemy dwóch godnych następców Roalda Amundsena. Rzeczywiście na pierwszym miejscu stawiają naukę kobiecej anatomii.
Yeah, what a doll. She's what you'd call a blonde bomber.
Hmm, I go for the brunette. Mm, what a shape.
W każdym razie zadaniem mężczyzn jest przetransportowanie na wyspę Goł nietypowych okazów roślin znalezionych na Antarktydzie. Szybko przenosimy się na rzeczoną wysepkę. Stacjonujący tam pracownicy naukowi i wojskowi zajmują się głównie romansowaniem. Zupełnie jak lekarze w amerykańskich serialach o lekarzach albo prawnicy w amerykańskich serialach o prawnikach. Za to płaci wam rząd? Za spijanie sobie z dzióbków? Na to idą moje podatki?
No co? I to jest kurwa skandal.
Najważniejszym wątkiem miłosnym jest relacja pielęgniarki Nory Hall i napalonego meteorologa Boba Spaldinga. Faceta można śmiało nazwać mistrzem umiarkowanie inwazyjnego podrywu.
I could forget real easy if you were with me.
Especially in a bikini.
Dla mojej nimfy wiotkiej jak dzikie pnącze, a może przydałby ci się jakiś twardy pień?
Naprawdę nie mam pojęcia, czemu kobieta daje mu kosza. Tymczasem wracamy do naszych nie mniej frywolnych pilotów, którzy odkrywają, że jeden z członków załogi dostał ataku wścieklizny. Rozszalały typ wyskakuje z samolotu, generalnie na pokładzie wywiązują się jakieś zamieszki, ciężko się w tym wszystkim połapać. Jedynym rozwiązaniem sytuacji jest awaryjne lądowanie na wyspie Goł. Tamtejsi mundurowi wchodzą do samolotu, by sprawdzić, co jest grane. Pierwszym, co rzuca im się w oczy, są pingwiny. Moim zdaniem obecność tych ptaków wyjaśnia całe zamieszanie.
You didn't see anything, right?
Poza pingwinami w pojeździe znalezione zostają unikatowe przedpotopowe drzewa, żrący płyn oraz pojedynczy pilot w stanie głębokiego szoku. Reszta załogi wyparowała. Straumatyzowany lotnik Niemowa jest podejrzewany o wymordowanie towarzyszy. Co zatem robi, by udowodnić swą niewinność? Atakuje jedną z pielęgniarek. Znakomite posunięcie.
Outstanding move.
Okej, może to jednorazowy, nieprzemyślany wyskok. Od teraz na pewno będzie zachowywał się wzorowo. A jednak nie. Kilka godzin później znów dostaje napadu agresji i atakuje jednego ze strażników. Sądząc po stroju, po prostu włączył mu się tryb pidżama party, tylko źle zinterpretował ideę bitwy na poduszki. Każdemu może się zdarzyć. W porządku, wystarczy tych bzdur o zaginięciu grupy odkrywców, dość tych tajemnic, akcji i napięcia. Czas wrócić do tego, co wielbiciele horroru lubią najbardziej. Wątków miłosnych. Otóż wreszcie dowiadujemy się, dlaczego Nora odrzuca zaloty meteorologa. Powodem jest rzecz jasna przystojny młody mundurowy, Charlie Brown. Serio, tak właśnie się nazywa. Negatywne emocje pomiędzy Spauldingiem i Brownem są aż nadto widoczne. Kiedy meteorolog śmie zasugerować, że pilot może być odrobinę niebezpieczny, doprawdy nie wiem czemu tak uważa, typ w ciągu jednego dnia znokautował zaledwie dwie osoby, wojskowy reaguje wściekłością i dochodzi do regularnej bójki. Następnego dnia bohaterowie badają zasadzone w lesie prehistoryczne drzewa. Niczego istotnego na ich temat póki co się nie dowiadują, za to znajdują zwłoki należące do jednego z zaginionych pasażerów samolotu. Spaulding uważa, że za wszystkim stoi jakieś potworne stworzenie, a Charlie Brown urzędowo wyśmiewa jego słowa, bo tak. Normalnie jak dzieci albo politycy.
Well, if you're still a meteorologist, get me a weather report.
Oh, snap.
Na razie nikt do końca nie wie, co jest grane, jednak trup w krzakach powinien chwilowo zniechęcić do nocnych spacerów po lesie. Tak działa instynkt samozachowawczy, którego najwyraźniej brakuje pani naukowiec. Kobieta na luziku wbija do puszczy i oczywiście zostaje zamordowana przez drzewo. Wiem, to brzmi strasznie głupio. Może dlatego, że jest strasznie głupie.
Think about that. That's just dumb.
Brygada ratunkowa nie znajduje zaginionej badaczki, ale wszyscy zaczynają poważnie panikować, słusznie przypuszczając, że w lesie czai się śmiertelne niebezpieczeństwo. Dlatego też kolejnej nocy kolejny bohater idzie do rzeczonego lasu pooddychać świeżym powietrzem. Cóż złego może się wydarzyć? Przecież nie zostanie zamordowany przez drzewo, to byłoby strasznie głupie. A nie, czekaj. Mamy na koncie jeden potwierdzony zgon i dwa zaginięcia. Co w tej sytuacji robi pielęgniarka Nora? Zaskoczę was, nie idzie do lasu. Za to wybiera drugą najgłupszą opcję. Postanawia porozmawiać z Charliem Brownem o uczuciach.
Chuck, how do you really feel about me?
That's a funny question.
Well, things happen faster in a crisis. Time seems to speed up, and things like how you feel about me suddenly become very important.
You're a beautiful girl, Nora.
Is that all?
E, cóż, to była niezręczna rozmowa. Panowie, mały protip. Nie róbcie tego w domu. Jeśli kobieta wyznaje wam miłość, nie mówcie, że jedynym, co w niej dostrzegacie, jest wygląd. To może prowadzić do przykrych konsekwencji. Z drugiej strony w tym filmie wszyscy są skończonymi idiotami, zarówno w kwestii intelektu, jak i relacji interpersonalnych. Stopnie naukowe i wojskowe to chyba kupili na stadionie dziesięciolecia.
I guess I'm not very enthusiastic today.
Głowę i inne newralgiczne części ciała Charliego Browna ratuje inwazja małych, złośliwych roślinek. Nawet nasi skupieni na romansowaniu protagoniści muszą chwilowo porzucić amory i odeprzeć atak złowrogich sadzonek.
What if it jumps? Jump higher.
Pierwszy napór agresywnych stworzeń udaje się przetrwać, ale wszyscy zdają sobie sprawę, że kolejne fale są tylko kwestią czasu. Generalnie wiadomo już, że pełzające roślinki są niebezpieczne i że przybyły z lasu, dlatego jeden z marynarzy, zgadliście, idzie do lasu i zostaje zamordowany przez drzewo.
Nie no, naprawdę, zrozumiałbym, gdyby ten dąb Bartek w jakikolwiek sposób zwabiał do siebie swoje ofiary, ale nie, o niczym takim nie ma w ogóle mowy. Wszyscy ci popaprańcy wchodzą do lasu dobrowolnie i w pełni świadomie. Wystarczyło siedzieć na tyłkach w bezpiecznej bazie i nikomu nie stałaby się krzywda, a co za tym idzie, cały film straciłby rację bytu. Nie żeby teraz ją miał. A to jeszcze nie koniec, bo chwilę później szalony pilot wbiega prosto na drzewo, żeby je przytulić, zaatakować, pojęcia nie mam, i zostaje przypalony na oczach ekipy ratunkowej. Teraz zapnijcie pasy, dopiero będzie się działo. Drzewa przeprowadzają zmasowany atak na pozostałych przy życiu bohaterów. To znaczy kołyszą się, to w prawo, to w lewo.
Potężna wichura, łamiąc duże drzewa, trzciną zaledwie tylko kołysze.
Ja bym powiedział, że po prostu miota nimi wiatr, ale wojskowi uważają, że palemki mają do nich jakiś problem i je podpalają. Tyle w temacie epickiej sceny walki. Na szczęście to nie była jeszcze scena finałowa. Następnego dnia dochodzi do kultowej w pewnych kręgach inwazji morderczych pniaków. Rzecz przerażająca, a jednocześnie majestatyczna. Marsz entów z Władcy Pierścieni może się schować.
We come, we come with roll of drum, Tarun, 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 tarom.
W obliczu takiego zagrożenia z odsieczą muszą wyruszyć wojska powietrzne, które traktują armię pniaków napalmem.
Another step forward in the march of science.
I to by było na tyle. Serio, rozwiązaniem problemu okazał się stary, dobry napalm. Niezwykle to kreatywne, zaskakujące i niekonwencjonalne. Prawie półtorej godziny nieudolnie budowanego suspensu i tworzenia pseudonaukowych teorii na temat przedpotopowej roślinności sprowadzono do chamskiego rozwiązania siłowego. Niby nic nowego, ale za każdym razem boli. Dobre filmy zmuszają widza do refleksji. Nie inaczej jest w przypadku pozycji pod tytułem Marynarka wojenna kontra nocne potwory. Po pierwsze, do czego zmierzał wątek miłosnego trójkąta pielęgniarki, meteorologa i wojskowego? Po drugie, czemu pilot wyskoczył na solo z mięsożerną palemką? Po trzecie, co się stało z pingwinami?
Don't forget the penguins.
Ja doskonale wiem, że bohaterowie horrorów zazwyczaj nie grzeszą intelektem, ale tutaj głupota postaci bije wszelkie rekordy. Mój kretynometr kompletnie oszalał.
Irracjonalne zachowania, idiotyczne teksty, do tego gra aktorska każąca zadać pytanie: po co twórcy wieźli drewno do lasu?
Really impressive wordplay.
Ostatnio tyle nieociosanego drewna widziałem na meczu okręgówki.
Boom. Roasted.
Przepraszam, czy casting przeprowadzano w tartaku?
Stop! Stop! He's already dead.
Aktorzy są tu irytujący niczym drzazga w stopie.
Okay, that's enough.
No dobrze, ten film był tak słaby, że nie chce mi się go dłużej podsumowywać. Daję osiem na dziesięć, bo co ósme drzewo w Polsce ma sto lat.
I guess I'm not very enthusiastic today.
Touch a button, things happen.